Następnym miastem po La Paz jest Cusco. Tutaj wychodzimy na krótki rekonesans, aby obejrzeć miasto. Po drodze natrafiamy na radosną procesję kościelną. Następnego dnia wcześnie rano wyruszamy do Machu Picchu. Jedziemy do miasta Ollantaytambo, gdzie wsiadamy do pociągu, który zawiezie nas do Aguas Calientes, miejscowości u podnóża Machu Picchu. Widoki za oknami przepiękne, na dodatek można podziwiać majestat gór poprzez okna umieszczone w suficie pociągu. Wjeżdżamy w obszar bujnej roślinności. Przez górne okna można podziwiać ośnieżone szczyty Andów. W pociągu miła obsługa, można się napić herbaty lub kawy. Dworzec w Aguas Calientes to jedno duże targowisko pamiątek. Wychodzimy na zewnątrz i idziemy do dużej kolejki czekającej na autobusy dowożące na górę do Machu Picchu.
Takim autobusem przyjechaliśmy pod Machu Picchu. Nie da rady, nie ma nic.
Powstanie Machu Picchu datuje się na piętnasty wiek. W tysiąc pięćset trzydziestym siódmym roku zostało opuszczone przez mieszkańców i ponownie odkryte w tysiąc dziewięćset jedenastym roku.
Centrum Machu Picchu.
Na zwiedzanie Machu Picchu trzeba zarezerwować około dwóch do trzech godzin.
Obowiązkowe zdjęcie z lamą. Wracamy na mały posiłek do Aguascalientes. Obok restauracji drogą przejeżdża pociąg. Wsiadamy do pociągu i w drodze powrotnej fotografujemy przepiękne widoki za oknem.